Jesteśmy na polu odmiany Disko i odmiany Deco. Największe cebule hiszpańskie, jakie mamy w naszym portfolio.
Wizualnie robi to bardzo duże wrażenie.
I tutaj cebula, która w głowie się nie mieści, w kalibrownicy również.
Myślę, że tutaj spokojnie możemy mówić o plonie 100 ton z hektara.
Mamy tutaj odmiany Disko i odmiany Deco. Jak widać, mają naprawdę potężne zgrubienia. Marku, ile myślisz tutaj będzie?
11-12 cm.
Myślę, że nasza kalibrownica
Dla przykładu kalibrownica 90 mm.
nie ma podejścia.
Nie ma podejścia. No, z powodzeniem tutaj można liczyć 12 cm w przypadku tej cebuli. Możemy zważyć, Mikołaj. Którym tą?
Ale.
Możemy spróbować tą. Obcinamy szczypior. Starowana. Uwaga.
Czy ja dobrze widzę? 700 gram. 715 gram.
715 gram.
Fenomenalnie.
Testowaliśmy tutaj na polu produkcyjnym dwa Hiszpany. Jeszcze na wiosnę, Marcin, jak Ci dostarczyłem nasiona, były to odmiany pod numerem SG8381 i SG8389.
Dokładnie.
Te odmiany już mają dzisiaj nazwy handlowe. To będzie odmiana Disko, odmiana Deco. Powiedz, kiedy siałeś te odmiany?
15 marca była siana. Tak, wcześniej była siana.
15 marca. Bardzo wczesny siew. Odmiany w typie hiszpańskim, proszę zwrócić uwagę, nie ma boltingu, tak zwanego pęda kwiatostanowego. Świetny surowiec dla przemysłu, dla przemysłu przetwórczego, dla obieraczy. Z tymi nowościami wchodzimy w sezon 2022.